Dzień dobry. Nie od dziś wiadomo, że babcia i dziadek to najlepszy wynalazek na świecie. Opowiadają ciekawe historie i bajki, czytają książki do snu. Babcia to taki anioł stróż od spraw trudnych. Opatrzy rozbite kolanko, a jej własnoręcznie upieczona szarlotka najlepiej odegna wszelkie smuteczki. Dziadek to przysłowiowa złota rączka. Potrafi naprawić rower i zbuduje z nami karmnik dla ptaszków. Zna też mnóstwo historii o świecie. Dzieci z niecierpliwością czekają na chwile spędzone z dziadkami, na wspólne kuchenne czary i na opowieści o tym, jak to było, kiedy mama i tata byli mali. A jacy właściwie są dzisiejsi dziadkowie? Czy babcia to starsza, siwa pani z koczkiem, a dziadek chodzi z laską? Czy może osoby aktywne i pełne pomysłów na życie? Posłuchajcie, co o swoich babciach i dziadkach mówią najmłodsi czytelnicy biblioteki. A na koniec jeszcze jedna niespodzianka. Grupa żabek z Optymistycznego Przedszkola nr 5 złoży solenizantom serdeczne życzenia. Posłuchajcie.
Chciałbym z babcią zdobyć Giewont albo Gubałówkę, a z dziadkiem chciałbym zagrać w Minecrafta. I kocham dziadka i babcię.
Z babcią Irą zawsze robimy pyszne pierogi. Z dziadkiem obierałam fasolę, a z babcią Nataszą wygłupiamy się i śmiejemy. Bardzo ich kocham.
Ja bardzo kocham swoją babcię, lubię się z nią bawić.
Dziś chciałybyśmy opowiedzieć Wam o naszych dziadkach.
Bardzo lubię z moim dziadkiem Jurkiem przyrządzać kluski. Jego kluski są najlepsze na świecie.
A ja z babcią Olą oglądać zdjęcia, jak tata był mały.
Moja babcia Danusia jest bardzo miła i bardzo ją kocham.
Ja z dziadkiem Dzisiem uwielbiam chodzić na spacery na plac zabaw.
Kochamy razem naszych dziadków i pozdrawiamy was serdecznie.
Cześć babciu, kocham cię.
Cześć, dziadku, kocham cię.
Babcia Marysia robi przepyszne obiady, a najpyszniejsze pierogi ruskie. Babcia Ela i dziadek Norbert mają duży ogród i tam gramy razem w piłkę nożną i skaczemy na trampolinie. Bardzo kochamy naszych dziadków.
A ja nam bardziej chcę robić babcią pierożki, a dziadusiem te tak serwetkę i babunię i jeszcze dziadka kocham.
Lubię z moją babcią robić lekcje, chodzić na spacery na działkę, kolorować i robić z nią różne rzeczy, za to ją kocham.
Lubię z moją babcią kolorować, piec ciasta, chodzić na działkę. Kocham ją za to, że przy mnie jest, spędza ze mną czas. Kocham ją. Kocham babcię Elę i kocham babcię Mariolę, dlatego że fajnie spędzam z nimi czas.
Co lubisz robić z babcią?
Oglądać bajki, bawić się.
Co lubisz z dziadkiem robić?
Lubię z dziadkiem robić fajne wycieczki.
Jesteście najlepsi na świecie! Tak mówią wszystkie dzieci! Nasze serca biją dla was! Babciu, dziadku, żyjcie 100 lat!